Witam Was na kanale Patriologia. Dziś zajmiemy się częścią geograficzną. Tematem pierwszego odcinka będzie położenie geograficzne i terytorium Polski. Zapraszam do wysłuchania. Polska na ziemi i w Europie. Polska względem równika znajduje się na półkuli północnej, a względem południka zerowego stopnia Polska jest położona na półkuli wschodniej. W średnich szerokościach geograficznych, w strefie czasu środkowoeuropejskiego czas słonecznego południka piętnaście stopni na wschód. Na okres letni wprowadza się czas wschodnioeuropejski, czas słoneczny południka trzydzieści stopni na wschód. W strefie klimatów umiarkowanych jest też Polska położona. W środkowej części kontynentu europejskiego, na nizinie europejskiej w miejscu rozszerzenia ku wschodowi, na styku wielkich jednostek geologicznych e- Europy, prekambryjskiej platformy wschodnioeuropejskiej, obszarów fałdowań paleozoicznych kaledońskich i hercyńskich oraz fałdowań alpejskich, ale to będę omawiał Wam w innym odcinku. Polska leży w południowej części zlewiska Morza Bałtyckiego i w strefie dużej gęstości zaludnienia sto dwadzieścia cztery osoby, osób na kilometr kwadratowy. Położenie geograficzne. Rozciągłość południkowa terytorium Polski wynosi pięć stopni na pięćdziesiąt minut. Rozciągłość liniowa z północy na południe wzdłuż południka dziewiętnaście stopni na wschód, czyli sześćset czterdzieści dziewięć kilometrów. Rozciągłość równoleżnikowa terytorium Polski wynosi dziesięć stopni na minutę. Rozciągłość liniowa z zachodu na wschód wzdłuż równoleżnika pięćdziesiąt dwa stopni na północ, to, czyli sześćset osiemdziesiąt dziewięć kilometrów. Warto też zaznaczyć, że środkowym, środko, środkowa część państwa polskiego znajduje się w miejscowości Wsi Piątek, niedaleko Łodzi, zaś najdalej wysunięty kraniec na północ, okolice przylądka Rozewie lub jak to woli Jastrzębia Góra oraz a na południowy kraniec Polski to szczyt położony w Bieszczadach o nazwie Opołonek. Z kolei zaś na wschód najdalej wysuniętym krańcem jest Zakole Bugu w okolicach Hrubieszowa oraz jeśli chodzi o zachodnią część Polski, to Zakole Odry koło Cedyni. Ciąg dalszy położenia geograficznego. Długość granic Polski wynosi łącznie trzy tysiące pięćset jedenaście kilometrów, czyli trzy tysiące siedemdziesiąt jeden kilometrów na lądzie, zaś na, na morska granica przy-, wynosi czterysta czterdzieści kilometrów. Polska graniczy, jak wiemy, z Niemcami, Czechami, Słowacją, Ukrainą, Białorusią, Litwą i Rosją. Najdłuższa granica jest z Czechami, a najkrótsza zaś z Litwą. I konsekwencje położenia przyrodnicze. Różnice czasu słonecznego między zachodnim i wschodnim krańcem Polski czterdzieści minut i cztery sekundy. Różnice czasu w długości dnia między południem a północą Polski. Gdynia, szerokość geograficzna pięćdziesiąt cztery stopnie na trzydzieści minut na północ. Czas trwania najdłuższego dnia, czyli w lecie, siedemnaście godzin i jedenaście minut. Czas najkrótszego dnia, czyli zimowego, wynosi siedem godzin i dziesięć minut. Z kolei zaś przenosimy się na południe Polski, czyli do Cieszyna. Przykładowo, szerokość geograficzna wynosi czterdzieści dziewięć stopni na pięćdziesiąt minut północ. Czas trwania najdłuższego dnia wynosi, czyli najdłuższego dnia, czyli letniego, szesnaście godzin i dziewiętnaście minut. Czas trwania najkrótszego dnia wynosi osiem godzin i minuta. Czyli porównując Gdynię, mamy godzinę krócej w lecie na południu Polski dzień, zaś w zimie o godzinę dłużej, niecałą na południu w zimowym okresie. Zróżnicowane rzeźby ter będące konsekwencją położenia na styku wielkich jednostek geologicznych Polski, obszar Polski północno-wschodniej jako element prekambryjskiej platformy wschodnioeuropejskiej, budowa jednorodna, Sudety wraz z Górami Świętokrzyskimi jako obszar fałdowań paleozoiczny, paleozoicznych i Karpaty jako element obszaru fałdowań alpejskich. Budowa jest to mozaikowa. Ale tym się z geologią zajmiemy w innym odcinku. Zaś większość obszaru leży w dorzeczu Wisły i Odry. No tak, bo Warta jest, do, do, no jest prawym dopływem Odry, chociażby Narew do Wisły przypływa, Bug też. I zaś to są rzeki wpływające do Morza Bałtyckiego.
Ciąg dalszy, konsekwencja, konsekwencji położenia. Gospodarcze, dobra dostępność komunikacyjna, łatwość tranzytu, ułatwiona wymiana handlowa oraz geopolityczne, czyli przyjmując wiarę chrześcijańską, weszliśmy w krąg kultury zachodniej, jak lub kto woli, łacińskiej. Usytuowanie pomiędzy dwoma mocarstwami, Rosją i Niemcami, było przyczyną częstych działań wojennych na obszarze Polski lub przez nie, nasze terytorium przechodziły obce wojska. Było również przyczyną rozbiorów. Po drugiej wojnie światowej zaś znaleźliśmy się w strefie wpływów komunistycznego Związku Sowieckiego i obecnie wschodnia granica Polski stanowi wschodnią część granicy Unii Europejskiej. Jakby nie patrzeć, no tak, bo, bo tu jest na, na wschodzie tu jest Litwa, Unii, Unii, do Unii też należąca, jest Rosja, też jest granica Unii, tu też granica, bo Białoruś i Ukraina, jak dobrze wiemy, nie należą do, do Unii Europejskiej. Terytorium Polski. Pod względem zajmowanej powierzchni Polska znajduje się na dziewiątym miejscu w Europie, zaraz za Rosją, Ukrainą, Francją, Hiszpanią, Szwecją, Niemcami, Finlandią oraz Norwegią. Zaś na mapie świata Polska zajmuje sześćdziesiąte trzecie miejsce. Polska ma powierzchnię lądową trzysta dwanaście tysięcy około kilometrów kwadratowych. Z kolei razem z wodami terytorialnymi powierzchnia kraju wynosi trzysta dwadzieścia dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt siedem kilometrów kwadratowych. Czyli te wody należą do Polski, terytorialne Morza Bałtyckiego, jak i również ekonomiczna, jeśli chodzi o chyba pewnie o rybołówstwo. Polska też ma, jak każdy kraj, swoją flagę, swoje godło i hymn. Naszą flagą jest biało-czerwona, orze-, godłem zaś orzeł biały w koronie oraz hymnem naszym jest Mazurek Dąbrowskiego. Zrobię wam też osobny odcinek na temat polskich symboli narodowych i historię omówię. To w innym już odcinku zaś. I podział administracyjny Polski. Jak dobrze wiemy, Polska składa się z szesnastu województw, a także trzystu osiemdziesięciu powiatów ziemskich i grodzkich razem. Grodzkie to takie miasta na prawach powiatu i przede wszystkim dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć gmin. Różnie to bywa czasami, czasami się odłączają, przyłączają.
I się pojawiają nowe miasta. To zawsze co roku jest zmiana jakaś. No i w takim razie kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję Państwu za uwagę. Zostawcie subskrypcję oraz kciuka w górę. Śmiało pytajcie mnie w komentarzach. Do usłyszenia za tydzień. Już tym razem będzie odcinek historyczny. Cześć!